Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszego Supermarket Simulatora. Jest ze mną oczywiście Heniutek, jest Geniutek i zobaczcie, że niestety co? Nie mam, czekajcie, tu mamy wszędzie fulla w sumie, a nie, te czokapiki. I my czokapików nie mamy, patrzcie, przeoczyłem to. Ale chciałem powiedzieć, że w naszym magazynie no też świeci pustkami. Czemu to jest 188? Co ja... Aha, bo ja te zmywarki wziąłem. Jesus, nie chcę tego. 188, słuchajcie. 64, dobra, kupmy to. Zostało nam 6 dolarów na koncie. Natomiast nasz magazyn, no nie jest w ogóle wypełniony po brzegi. Zobaczcie, po prostu, no nie, no nie i my też jakby nie mamy hajsu na to, więc podejrzewam, że albo będziemy na razie musieli się skupić na tych licencjach, które mamy, nie będziemy mogli kupić ani nowej licencji, ani powiększyć magazynu, ani niczego innego takiego zrobić, żeby trochę się odkuć finansowo, żeby ten magazyn był zawsze zapełniony. To jest raz, żeby, wiecie, te produkty były, żeby nam ten obrót tymi produktami i tymi pieniędzmi jakoś tak szedł gładko, bo na razie to zobaczcie, że my tak naprawdę od zakupu do zakupu i ostatnimi czasy naprawdę nam na koncie zostaje po 6 dolarów, tak jak dzisiaj mamy, albo po dolarze, albo prawie niecały dolar, więc no to jest trochę straszne. Dobra, ale Heniutek stoi, wszystko już mamy, no to otwieramy sklep, idziemy za kasę, no i tyle. Czy tu mamy fulla? No patrzcie, nawet nie mamy fulla jajek. Tutaj te masło, no one jest, ale czy jak one się skończy, to trzeba będzie pewnie zamawiać. Wiadomo, że my zarobimy dzisiaj i będą klienci, będzie wszystko dobrze. Natomiast najgorsze będzie potem znowu te kupowanie rzeczy do magazynu, żeby się Heniutek wyrobił, żeby było nas w ogóle stać na to wszystko. Dobra, staję do kasy. Już nie gadam tyle. Chciałem kupić, słuchajcie, zmywarki do tabletki. Co? Chciałem kupić tabletki do zmywarki, ale one kosztują 100 coś i tu nam została taka końcówka końcówki. Nie było w ogóle mydła. Musiałem kupić znowu te płyny, mimo że było ich ostatnio bardzo dużo. No, powiem wam, że takie rzeczy. O, ten już łazi oczywiście. Już uzupełnia. Niech uzupełnia. Chociaż ja mówię, przydałoby się dwóch takich heniutków, żeby oni to organizowali szybko. O wow. Bardzo ładne zakupy, proszę pana. Dziękuję ślicznie. No, już papier uzupełnił. O, wszystko, wszystko. Mhm.
Jak chcecie kupować tabletki z zmywarki, to tak oszczędnie tam, proszę Państwa, nie po 15 kostek sztuk, bo nie starczy dla wszystkich. Ten łazi. Gdzie? Aha, bo na dole papieru brakuje, no tak. Ale dzisiaj mam jakąś jazdę na papier i mi się to nie podoba chyba, że jest jazda na papier. 40, 80, dziękuję ślicznie, bo my nie mamy chyba papieru tam. Nie wiem. Do widzenia. No powiem wam, że naprawdę teraz się stresuję tym, żeby każdy kupił, żeby każdy miał, żeby na półkach w ogóle było. O, tabletki wziął jedną sztukę. Po ile są te tabletki? Po 20. 70, 30, dziękuję ślicznie. No, trochę mnie to, słuchajcie, stresuje. Żeby nas biznes się kręcił. Matko, dwa kurczaki? Panie. Ja tam już niesie od razu, cyk. I niesie, i niesie. O wow, tutaj takie widzę potężne zakupy. 3 mąki. Dziękuję ślicznie. Matko, 3 mydła. Wow, 131, no. Dziękujemy. Dziękujemy. Heniutek, wyrabiasz się tam? Tutaj widzę, że się jajka... Jezu, jajka się kończą. To nie jest dobry znak. 59, 00. Dziękuję ślicznie. 27, 30. Dziękuję bardzo. O, 3 sery i kola. No to będzie faktycznie kolacja fest. No, trochę mnie tutaj martwi. To czekajcie, muszę zobaczyć tutaj lodów. No tu jeszcze mamy papier, tu jest ok. O, ziemniaki też widzę. Jakieś tam ziemniaki w magazynie były, ale ile ich tam było, to kurczę, nie pamiętam. Co się skończyło? Kończy się sok. Nie mamy chyba zapasu. No robi się challenge'u, powiem wam szczerze, naprawdę. O, ziemniaki pan dołożył. Aha, i to no nawet nie dwie sztuki, tylko jedną. Czyli w magazynie już nie mamy.
Uuu, to tak porządnie widzę pykło. Jezu, 3 szampony? Panie Boże. 56,85. Dziękuję ślicznie. Mamy dopiero tysiaka zarobionego. Trochę mnie to martwi. Ale to też znaczy, że jakby jest może mniej klientów, albo jakby wiecie, zostanie więcej towaru na półkach. Idę włączyć światło. Już jestem. Dziękuję ślicznie. Do widzenia. Ten się bidulek, no Apple Juice'a nie ma. No nie ma. Ten się biedny nie wyrabia tam. No co zrobisz? Nic nie zrobisz. Jak mu się widzieliście, jak się wrył w kolejkę? Tak mi oświeciło teraz. Hit! A może my tą pożyczkę faktycznie weźmiemy, słuchajcie. <laughs> To już w ogóle rozkminy życia, co zrobić. Co ty, Misza, tak miauczysz? Kolejny odcinek, a ty znowu miauczysz. Ty, ona się, słuchajcie, teraz chce bawić. Chce się tulić i w ogóle. A ja teraz nie mogę, bo nagrywam. No przyjdźcie do mojej kasy, ludu. Stoję tu jak kołek w płocie. Mhm. Kolejka trzyosobowa, oni tam stoją. No dobrze, no to stójcie. Oj, skończyło się już to. Jezu. O, dzień dobry. Tak już się zapatrzyłem tam na te lady. Basmati. Mhm. Pewnie się skończył. Na 100%. Nie, powiem wam, że dzisiejszy utarg to tak słabizna. Naprawdę. Chociaż może nam więcej zostanie rzeczy, no. <laughs> Jakieś plusy trzeba zawsze wyciągać. Czemu oni do niego wszyscy idą do tej kolejki? No ludu. O! Jezu, jakie gigantyczne zakupy, panie. Tabletki do zmywarki. Poszły. Trzeba będzie je kupić. One są drogie bardzo. 52, 40, dziękuję ślicznie. Nie mogę znaleźć czego. Frytek, no tak.
A ten bidulek łazi. Jezu, pani tyle kurczaków? Czy ja zbankrutuję na pani? Dziękuję ślicznie. No i nie było apple juice'a, no oczywiście. Szamponu, Jezu, patrzcie, jakie mamy pustki. No przyjdźcie do mnie tutaj do kasy. Chociaż widzicie, jednak nie jest tak źle, bo mamy utarg taki jak dnia poprzedniego. A tu jeszcze widzę, ryże lecą. Nie ma w ogóle ryżu, nie ma tego ryżu też tutaj nie ma. Basmatiego. A, no bo to spaghetti, przepraszam, spaghetti. Sól, no to nie wiem, to Heniu musisz trochę się streścić, wiesz? Bo ja nie wiem, co mam zamawiać, czego nie zamawiać. A tak głupio kończyć odcinek teraz, no przecież to jeszcze mamy, ogarnięcie musimy zrobić, no gdzie? No ten kredyt by nam się przydał bardzo. Generalnie przydałby się drugi kasjer, żeby to szybko uzupełniać też w razie czego. Chociaż nie wiem, czy kasjer, bardziej kasjer czy magazynier? Słuchajcie, ja bym myślał, że bardziej magazyniera bym chyba chciał. Wiecie? Kolejnego. No, podobnie jak wczoraj. O, tabletki do zmywarki poszły w dół. Świetnie. No niech będzie. No i teraz co? No i teraz ja muszę jakoś to ogarnąć, żeby mu pomóc. No tego ryżu to w ogóle nie mamy. Znaczy tego spaghetciora, czekapiki, sól. Czyli tak, na pewno... Czemu to jest w ogóle razy dwa? To weź to zdejmij. Nie powinno być. Wszędzie musi być raz jeden i tyle. Raz jeden, żebym powiedział też hit. O, znowu jest to samo, że jest dwa razy ta sama mąka. No dobra, nie ma miejsca, to damy tutaj. Ewentualnie ją w ogóle tam zaniosę, czekaj. Czy ona... No. No Boże, to była jedna sztuka, błagam. I robi nam się miejsce. No przecież nie możemy mieć podwójnie tego, bo potem ja muszę kupować regały jaki jełop jakiś. Dobra, teraz tu zobaczmy.
Czy ja? No kefiry znowu nam zajmują podwójne miejsce. To tu je walniemy stąd. Czekajcie. No i te ciasteczka też. O. Chleb też, bo był na pewno tutaj gdzieś. Tak. To jakby litości, ej. A te wybielacze też czasem gdzieś tutaj nie były już? O. No to po co? Tamto płatki są, jajka. Czy teraz jest mniej więcej pojedynczo? No ziemniaki musi być więcej ziemniaków, bo my chcemy, ja chcę, a chociaż czekajcie, bo my to mamy... No nie, ziemniaków musi być więcej, bo ziemniaki... Aha, Heniu tak jeszcze donosi. Bo ziemniaki, one są w takim dużym kartonie, no. Dobra, no to lecimy. Czekajcie, a czy jakiś opłat nie ma czasem? No. I już poszło. Oczywiście. Dobra. Boże, tyle. No to tak. Fryteczki. Jak tam te masło? No, jeszcze jest. Okej. Tego w ogóle nie ma. Dwa papiery. O, tego też nie było. I tego też nie było. Dobra, mamy 10. Ok, ja mu to pomogę nosić, bo on to będzie godzinę robił. Dobra. Wszystko? Wszystko. Misza, no co ty? Teraz mnie tu. Kefiry. Nie wiem, z czym on idzie. Z kefirami. Wszystko, ok. Papier.
No i też nie mamy chyba zapasu. Aha, kefiry. Kefiry ci zostawię, możesz sobie zanieść do tego. Juice. Orange juice. A ty tu już to, a tu o, widzisz. Dobra, idę zobaczyć, gdzie my teraz mamy orange juice. Gdzieś tu jest. Ale gdzie? Tak, tam. I kefirki. Kefirki, no ale puść mnie. Kefirki gdzieś tu. O. No, jak mówię, widzicie, nasz magazyn świeci pustką. Teraz pytanie. Aha, on dalej idzie do magazynu, okej. No i ja muszę te tabletki do zmywarki kupić. One są mega drogie, ale musimy to zrobić. Trudno. Sól. Oj, tu w ogóle mleka nie ma. Takie hece. Czekajcie, gdzie to? Mleka, sery, jajka na pewno. Dobra. Mleka, jajka, sery. I tu już mamy 1200, chciałem powiedzieć, ale tylko widzicie, bo ja biorę też w zapasie. Może ja to niepotrzebnie tyle biorę tego. Weźmy pojedynczo. I mamy co? 1200 nam zostaje. Kurde, nie wiem jak to... A może podwójnie jednak? Dobra, no niech będzie podwójnie. Trudno, no najwyżej stracimy. Pytanie, czy on to już bierze stąd, czy skąd on bierze? Muszę to zobaczyć. Nie, on dalej łazi z tym. No dobra, to ja to szybko ogarnę. Dobra, i lecimy za niej ser. Który, widzicie, jak ja tak się też nauczę, to potem tu będę, tu jest ser. Ok. I mamy zapas sera tym sposobem. Cyk. Jajka.
Kurde, koleś, nie widzę nic. Wziął i mi stanął w przejściu. Okej. Szukamy jajek. Na pewno gdzieś są, bo nie wierzę w to, że nie. Mówię, że są. Ja wiem, że są. Może mamy też za dużo regałów jednak kupionych, wiecie? Co z tym mlekiem? Wszystko jest? Wszystko dał, okej. Milk, milk, tutaj. Okej, tabletki z zmywarki. Właśnie pan niesie. I resztę do magazynu. Chociaż nie wiem, czy tam jakaś reszta zostanie do magazynu, słuchajcie. Ja dziś sól widziałem tu. Okej, mamy 2 kartony soli. 3 tabletki do zmywarki. Poszedł z czym? Nie wiem, z czym on polazł. Nie wiem, z czym on polazł. Czekajcie, bo tutaj... Okej. Czy nie mamy kuraków w ogóle? Hit. Okej. Dajmy więcej, niech będzie. Dobra. Aha, on teraz donosi jeszcze. To teraz tak, szampony. Czy my te... Chyba nie mamy szamponów w ogóle, bo tam też narzekali. Razy 2. O, woda i te o. Makarony. Dobra. Chlebuś niby, ale też już nie ma do końca go tyle aż... Dobra, niech będzie w magazynie. Ta mąka. Muszę zobaczyć, czy ona jest. Poczekajcie. Trzeba to obadać. A co z tym? Czy on też jest podwójnie? Czy o co chodzi? No nie. Dobra. Co tu mi... Ojej. Dobrze, co ja chciałem?
Nie, ja już nie wiem, co ja biorę, poczekajcie. Bo żem się zagubił. A on już stoi, no właśnie. No ale że my tego ryżu już więcej nie... Tego spaghetti nie mamy? Prawda? Jak to jest możliwe? Coś by tego jest mało też w sumie, no niech będzie, nie? O, te i te ciasteczka by też przydało się kupić. O, tych nie ma i... Kurczaczki. Aha, już max jest. Mhm. Czy ja te ciastka kupiłem? Bo wydaje mi się, że chyba nie, ale dobra. Dobra, mąka jest full. Ok, mam 11 mąk. Nie wiem, co z chlebem. Tam widziałem w magazynie, że raczej go nie ma. O, cyk. Dobra, to chickeny damy na półeczkę. One mają dużo takie te kurcze. Duże pudła. No, przepraszam, gdzie są chickeny? Jakim cudem ich nie ma? Tu. To damy też tu, no bo widzicie, ten jeden karton zajmuje właśnie, no to jest to. Dobra, dawaj to. Gdzie mamy te makarony takie? Z czym idziesz? A, z tym, okej. Idealnie. Szampony pewnie dasz, nie? No i nie ma tych ciastek. Czyli to, to, to.
No niestety, widzicie? Hajs leci, hajs leci. Ale dobra, będziemy mieć już, słuchajcie, ogarnięte. I tak naprawdę, widzicie, teraz najwięcej czasu nam schodzi już nawet nie na samo kupowanie, tylko na samo układanie tych produktów. Tu, cyk. I na samo, wiecie, to uzupełnienie tego magazynu całego. No niestety. Teraz tak, gdzie to było? Gdzieś to było na pewno. Tu mamy czokapiki, tu. To czemu on tego nie dołożył, skoro tam była full półka, bo nie rozumiem. To po co ja to kupiłem? Jaki jełop. Dobra. I te ciasteczka gdzieś pewnie tu. Boże, tak bardzo nie ogarniam moich... Tu. Tak bardzo nie ogarniam moich półek. Z czym jeszcze idziesz? A, bo ja na dole nie dałem, zapomniałem. Czy ty jeszcze do magazynu to wniesiesz, czy już nie? Już nie. No bo już nie mamy. No i widzicie, basmatiego nam brakuje. Kolki nam brakuje. A kolkę mamy tam? No, to też bym powiedział tak średnio. Ale dobra, to będziemy myśleć w kolejnym odcinku najwyżej. No mówię, przydałby się drugi pan, który to organizuje, drugi Heniutek i no tylko musimy level mieć. Jak będziemy mieć level, to będziemy mieć Heniutka. Także moi drodzy, lowki, kiski, bezowski, dziękuję was bardzo mocno i serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Tak więc trzymajcie się, cześć, buziaczki i do następnego. Pa, pa!